W życiu każdej osoby, która zajmuje się pracą twórczą, przychodzi taki moment, kiedy nie wiemy dalej, co mamy zrobić. Utknęliśmy w jakimś miejscu, w obrazie, w połowie zdania i po prostu to jest ten czas, żeby wejść na stronę Chat G P T i zacząć wpisywać prompty. No dobra, może nie, to nie jest ten czas. To jest moment, w którym, który musimy jakoś przezwyciężyć. To jest jakiś moment takiej niemocy twórczej, który zauważyłem, że od y, wielu lat nigdy mi się nie przydarzył. Myślę, że po tylu latach pisania jestem już chyba całkiem dobry w omijaniu całego tego writer's blocka i dzisiaj chciałbym się z wami podzielić takimi trzema rzeczami, trzema metodami, które absolutnie w moim przypadku działają. I być może zadziałają też w waszym. Nie wiem, każdy jest inny, ale spróbujmy. Pierwsza rzecz to jest to, co powie wam każdy coach na każdej siłce, jeżeli chcecie zrobić sobie super rzeźbę, taką jak ja na przykład, a nie być patyczakiem do końca życia, to, że odpoczynek jest elementem treningu. I to jakbyście ciężko nie cisnęli, to każdy potrzebuje pauzy. O ile nie macie zakontraktowanych dwudziestu ośmiu książek na następne dwa lata, nie wydzwania do was wydawca nocami i nie pyta, kiedy prześlecie kolejny tekst, to zróbcie sobie po prostu przerwę. To jest super ważne, żeby przez chwilę pobyć trochę w innym miejscu w głowie chociażby, nie tylko w, w czasie i przestrzeni, ale po prostu zająć myśli czymś innym. Bo pisanie czy tworzenie bardzo zależy od waszego emocjonalnego stanu. I to nie o to chodzi tutaj, żeby być cały czas szczęśliwym, bo z negatywnych emocji też powstają wielkie dzieła, ale najgorszym stanem tak naprawdę dla twórcy jest obojętność, jest pewnego rodzaju marazm, wypalenie się, dojechanie do, do miejsca, w którym w środku już nic nie ma, bo zostało wygrzebane z dna gara wszystko, co było i już tylko po prostu dzwoni blacha i jesteście totalnie pustym naczyniem. Wylało się wszystko, nie ma więcej. No to trzeba z powrotem tam nawkładać. A żeby to zrobić, to musicie pobyć sobie gdzieś indziej przez jakiś czas. I często też bywa tak, że wracając po jakichś paru dniach, czy nawet tygodniach do rzeczy, które robiliście, w końcu możecie na nie spojrzeć obiektywnie i stwierdzić, czy to jest dobre dalej. Przeważnie się okazuje, że jest lepsze niż wam się wydawało. Ta pauza pozwala nabrać powietrza i pozwala nabrać rozpędu i, i wrócić z większym zapałem, albo wrócić i stwierdzić, że to wszystko jest bez sensu i już nie chcecie więcej na to tracić czasu. Co też jest dobrym wyjściem, dużo lepszym niż męczyć się w czymś i w projekcie, który nie ma przyszłości. Rzeczą, która pomaga mi często ruszyć z miejsca, jest e, poczytanie kogoś innego. To jest, to nie o to chodzi, żeby ściągnąć, <laughs> znaleźć, słuchajcie, w Cormacu McCarthym e, e, fragment prozy i go splagiatować. Chodzi o to, żeby pobyć w głowie kogoś innego. To jest metoda pokrewna do tej pierwszej, bo, bo to też przenosi was głową gdzieś indziej, poza was, wasz własny projekt, poza to, co w tym momencie robicie. Bo czym jest sztuka tak naprawdę? Sztuka to jest oglądanie świata oczyma drugiej osoby. Każda książka to jest bardzo indywidualny punkt widzenia, który pozwala nam pobyć przez chwilę kimś innym. I bycie kimś innym i wrócenie później we własną skórę to jest raz, że kształcące, ale dwa, że dające nabrać perspektywy doświadczenia. I później łatwiej wrócić, łatwiej się pisze i, i łatwiej wystartować. Jest też taki pewien element, który nazywam zdrową zazdrością, który dla mnie jest bardzo mocno motywujący. Często, często, czasem zdarza się, że trafię na fragment, który strasznie mnie zdenerwuje tym, jaki jest dobry. Bo myślę sobie, że dlaczego nie ja to napisałem, dlaczego nie ja wpadłem na akurat taką konstrukcję słowną, taką metaforę, albo nie wiem, dlaczego nie byłem w stanie stworzyć sam takiego pięknego opisu, który, który gdzieś znalazłem w jakiejś książce. I to daje mi takiego kopa, żeby jeszcze bardziej się starać, żeby jeszcze bardziej e, dopracowywać swoje umiejętności i być w tym pisaniu jeszcze lepszym. E, I to nie o to chodzi, że się z kimś ścigam albo komuś zazdroszczę i, i to jest wyścig i my, nie wiem, wygrywa ta osoba, która będzie miała więcej pucharów na półce. Nie, chodzi o to, że, że to jest taka, wiecie, pisanie i tworzenie to jest zawsze droga rozwoju, gdzie człowiek, myślę, że powinien się ścigać głównie ze samym sobą i tworzyć w taki sposób, że każda kolejna rzecz powinna być lepsza od tej poprzedniej. Ale taki bodziec z zewnątrz, takiej zdrowej zazdrości o to, że nie wiem, ktoś stworzył rzecz, e, która trochę mówi waszym głosem i trochę przypomina to, co moglibyście napisać i zrobił to lepiej od was, e, no to jest zawsze taki kop w tyłek, żeby jednak bardziej się postarać i jeszcze bardziej skupić i stworzyć e, rzeczy lepsze. Trzecia rzecz, która pomaga moim zdaniem bardzo dobrze ruszyć z miejsca, to jest taka typowa rada pisarska, którą przeczytałem kiedyś w wywiadzie z Williamem Faulknerem. Ja ogólnie nie wierzę w ogóle w takie coachowanie <laughs> i nie wierzę w ogóle za, za bardzo w te wszystkie rady o tym, jak pisać, co pisać i tak dalej, i tak dalej. Ale William Faulkner powiedział kiedyś fantastyczną rzecz, która moim zdaniem st- sprawdza się w stu procentach i w, naprawdę w dziesięciu przypadkach na dziesięć. I ta rada brzmi: nie wypisuj się do końca.
O co w tym chodzi? W momencie, kiedy piszecie, macie jakiś pomysł na scenę, czy cokolwiek, czy jesteście, nie wiem, w transie, macie, macie dobry, dobry rytm i, i, i wszystko ładnie się układa, nie kończcie, nie, pis- nie dopisujcie nigdy sceny do końca. Przerwijcie to przed, nie wiem, kilka zdań od, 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 od zakończenia i zostawcie sobie na następne posiedzenie z, z tekstem. To jest, to jest fantastyczna rada, która zawsze działa, bo co się dzieje wtedy? Następnym razem, jak siądziecie do kartki czy do swojego własnego projektu, od razu wiecie, od czego macie zacząć. To jest, likwiduje wam to w tym momencie ogromny stres, który towarzyszy pisaniu pierwszego zdania. Białe płótna i czyste kartki mają pewną zdolność do paraliżowania człowieka i paraliżowania jego myśli. Te pierwsze zdanie jest zawsze najtrudniejsze do napisania. Nawet jeżeli człowiek już ma jakiś tam pomysł, to później je przerabia w nieskończoność i, i ono jest super ważne, bo to jest, wiecie, że to jest pierwszy kontakt waszego czytelnika z tym, co zrobiliście i ono będzie oceniane. Ono nie przejdzie niezauważone. I to jest taki strasznie wymagający moment, żeby się zmusić do tego, żeby zrobić to jak najlepiej. W momencie, kiedy wiecie, co macie zrobić, bo urwaliście w połowie swoje zadanie, nie stajecie znowu przed białą kartką, którą trzeba czymś wypełnić, bo zaczynacie nową scenę, zaczynacie nowy rozdział, zaczynacie nowy projekt, tylko po prostu już startujecie w momencie, który przerwaliście wtedy i, i wiecie, co macie dalej pisać. Plus przez cały ten czas, który upłynął pomiędzy urwaniem tego, tego procesu pisania, a, a rozpoczęciem od nowa, nie, wierzę w to, że ta myśl nie da wam ostygnąć i do niej przyczepi się jeszcze więcej dużo innych myśli, które pozwolą wam mieć jeszcze więcej, bardziej przygotowanym przychodzić do tej kartki czy do tego projektu i nie tracić czasu. Ja kiedyś pisałem w taki sposób, że przychodziłem, czekałem na, aż spłynie na mnie natchnienie z sufitu. Słuchajcie, odpalałem plik i siedziałem i się gapiłem w niego na przykład godzinę i nie zapisałem żadnej, ani jednego słowa. To był, bo to był mój czas na pisanie i, i, i nie wiem, i inspiracjo spływaj na mnie, będziemy pisać, no, no trochę jej dzisiaj nie ma, no to nie wiem, to pogram w Tekkena. Wiecie, to jest strata czasu. Do kartki myślę, że trzeba siadać przygotowanym, jak już człowiek dokładnie wie, co chce powiedzieć. I większość pracy pisarza się wykonuje poza kartką. Odbywa się poza plikiem, poza kartką, odbywa się w waszej głowie, a to, co musicie zapisać, to już jest po prostu czysta praca do wyklikania i tyle. I chyba myślę, że jeszcze jedna rzecz jest ważna. Jak to w, w reklamie się proszków mawia, lepiej zapobiegać niż leczyć. I tego writer's blocka myślę, że do, te, do pewnego stopnia da się uniknąć, wypracowując sobie pewną rutynę pracy. Ja na przykład przy pisaniu tej obecnej książki, nad którą teraz pracuję, mam taki limit, żeby codziennie pojawiło się tam pięćset słów. I to mi daje coś takiego, że co by tam nie było, po prostu pojawia się, pojawiają się jakieś słowa. One później mogą zniknąć stamtąd, ale już mam wypracowaną pewną taką metodologię pracy, gdzie ja konsekwentnie zapisuję kolejne strony i ta powieść rośnie i ona rośnie dużo szybciej niż moje poprzednie książki, które, wiecie, na których, w których, przy których czekałem, aż inspiracja spłynie na mnie z sufitu. To już się nie dzieje. pięćset słów to jest w ogóle bardzo niski próg wejścia. To nie jest rzecz, którą człowiek musi, nie wiem, na którą musi poświęcić nie wiadomo ile czasu. Dla osoby, która wie, co ma napisać, to jest pół godziny pracy tak naprawdę. Ale to wystarczy, bo jak już jest to pięćset słów zapisane, to kolejne pięćset może powstawać bez ciśnienia i czasem robi się z tego tysiąc pięćset, a czasem dwa. Mój absolutny rekord to jest cztery tysiące słów w jeden wieczór zapisane. Następnego dnia skasowałem z nich trzy tysiące osiemset, bo były bez sensu kompletnie. Ale wynik i tak był imponujący, więc całkiem nieźle. No dobra, no i słuchajcie, no i tyle z coachingu literackiego, który nie wiem, czy komukolwiek się do czegokolwiek przyda. Książka powstaje w bardzo dobrym tempie, o dziwo, i bardzo fajnie mi się ją pisze, także myślę, że nie chcę obiecywać nic oczywiście, ale jest szansa, że w przyszłym roku coś może już się pojawić. A tymczasem Ogień z każdej strony jest dalej dostępny na stronie r c y kropka p l i jeżeli chcecie sięgnąć po coś, co też bardzo dobrze mi się pisało i myślę, że fajnie wyszło, to zapraszam. Dzięki i do zobaczenia następnym razem.